God bless you, Art.
Honey. Open it up so we can see. I will close it.
Nasza siostrzyczka, która przychodzi tutaj od wielu lat, głosi Ewangelię. Nazwałem ją Pitbull, bo jak złapie kogoś za nogę, to on musi usłyszeć Ewangelię. Krzyż, aby przypomnieć ludziom, co się wydarzyło, że Jezus zapłacił. Nawołanie do opamiętania i przyjęcia Jezusa. Kościół uliczny. Jezus jest Królem Królów, Lwem z Judy, Słowem Bożym, Barankiem Bożym, Panem Panów. Kochani, Słowa Boże są bardzo proste. Bóg powiedział, abyśmy wyszli na zewnątrz, abyśmy byli Jego rękoma, abyśmy byli Jego nogami, ustami, oczami, abyśmy po prostu robili to, do czego nas powołał, to, co robił On. A jak mi nie wierzycie, to tutaj jest żona Dawida, Marta, która przeczyta wam, co na to mówi Jezus Chrystus.
Jezus wzywa do naśladowania. Ewangelia Świętego Marka, rozdział 8, werset 34 do 38. A przywoławszy lud wraz z uczniami swoimi, rzekł im: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój i naśladuje mnie. Bo kto by chciał duszę swoją zachować, utraci ją, a kto by utracił duszę swoją dla mnie i dla Ewangelii, zachowa ją. Albowiem cóż może człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swojej szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za duszę swoją? Kto bowiem wstydzi się mnie i słów moich przed tym cudzołożnym i grzesznym rodem, tego i Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale Ojca swego z aniołami świętymi.
Co to znaczy dla ciebie?
Dla mnie? Znaczy, żeby nie wstydzić się Pana Jezusa, gdziekolwiek się jest, Żeby iść wszędzie za Nim, pokazywać Jego, mówić o Nim wszędzie, nie tylko w kościołach i w swoim domu, ale na ulicy, wyjść, żeby nie zajmować się takimi przyziemnymi rzeczami, takimi rzeczami, które są przyziemne, takie, które ten świat kocha, ale wyjść do ludzi, którzy są odrzuceni, właśnie ci bezdomni tam, żeby właśnie zatracić swoje życie dla Ewangelii. A co jest naszym życiem? To jest rodzina, jedzenie, praca, pieniądze, rzeczy. To nie jest najważniejsze. To nie jest najważniejsze.
Amen. Kochani, Ewangelia jest taka prosta. Mamy być naśladowcami Jezusa Chrystusa, nie denominacji, nie pastorów, nie innych ludzi, tylko mamy robić to, co robił Jezus Chrystus. Jak często nauczam i powtarzam, przypominając ludziom, co tak naprawdę robił Jezus Chrystus. Czy budował wielkie synagogi, wielkie monumenty dla siebie, czy wychodził do ludzi, karmił ich, dawał im nadzieję, wychodził uzdrawiając ich i mówił, że przyszło Królestwo Boże i właśnie do tego zostaliśmy powołani. Zostaliśmy powołani, aby wyjść do ludzi, głosić o Nim, mówić, robić to, co On robił. Jezus większość czasu spędzał na zewnątrz i nawołuje nas do tego, abyśmy naśladowcami Jego byli. Jeżeli wasz lider, wasz pastor głosi fajne kazania, ale tylko zza pulpitu i nie naśladuje Jezusa Chrystusa, to zastanówcie się, dlaczego w ogóle tam jesteście. Jeżeli ślepy będzie prowadził ślepego, czyż nie obaj wpadną w dół? My musimy naśladować. Apostoł Paweł pisze, naśladujcie mnie, tak jak ja naśladuję Chrystusa, czyli Dzieje apostolskie nas uczą, że dziennie, codziennie apostołowie wychodzili na zewnątrz. Dziennie spotykali się w środku i na zewnątrz, głosząc Ewangelię. Myślę, że każdy z nas jest szczęśliwy, że ktoś gdzieś kiedyś powiedział nam o Jezusie Chrystusie. Jeżeli my zostaliśmy zbawieni przez to, że ktoś nam mówił o Jezusie, to czyż nie powinniśmy wyjść na zewnątrz i powiedzieć to innym? Bóg jest miłością, Bóg jest niesamowitym Bogiem, który mówi idźcie, idźcie. A to jest takie proste.
It looks like we might have one troublemaker on site.
Got bread, crackers, and they got guacamole. It's a good little dip, okay? Yeah, how many do we need? 1, 2, 3, 4, 5? We put this one in here. Good job. Thanks, buddy. All right. There's some crackers and guacamole too.
Take for lunch. Okay, you guys stay here. We'll serve here all the meal, okay?
Yeah, they got hot dogs and
I said, do they have soap?
Hallelujah. Jesus is Lord. Hallelujah.
You like salt?
Amen, amen.
The cheese ones have salt. Those ones.
You sure you know what you're doing?
No, you said the front is so easy.
Yes, we are.
You're the little kid. You should have to eat.
Oh, Arthur, Arthur, Arthur.
Kochani, idźcie. Idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, nie tylko słowami, ale również czynami. Błogosławię was i do następnego.
Oh, wow. Lord, help her. Just help her in Jesus' name. Help her. Help.